To moje nagrania. Oto jest coś takiego. To jest Toy Story, znaczy to Godzilla kontra Toy Story Multiversum. A tu jest odcinek o Angry Birds vs Godzilla. Tu są moje odcinki, które to tutaj sobie testowałem. One są tutaj. Jest wiele odcinków.
Mięsko też na wierzchu?
No chyba
Ale czy to przypomina obrazy tego renesansowego weneckiego malarza? Nie,
możemy wszystko zrobić. Okej, nie. Nie.
Zielony, bardzo anyżowy smak przede wszystkim w fenkule znajduje się w łodygach i w tej zielonej części.
No teraz to jest po prostu malarstwo.
Pokażę wam dzisiaj, jak się robi moje filmiki.
Zostać na zawsze.
Bardzo dobra przekąska, zdrowa,
Pierwsze co zaczniemy to od
Tak zadziałała magia miejsca.
jakiegoś pomieszczenia. Weźmy jakieś zdjęcie. Takie gotowe zdjęcie.
Nie chcę jej więcej widzieć. Kobieta
No, przyjdzie parę lat poczekać, jeżeli ktoś degustacja.
Teraz muszę grać.
Informacjami o ciekawych wydarzeniach.
Co się dzieje do...
Dzięki poczcie pantoflowej tak się rozrosła, że w końcu przestała działać. Craig przekształcił ją w stronę, na której każdy mógł publikować ogłoszenia. To hobby wkrótce zawładnęło jego życiem. I naszym.
Chyba trzeba usunąć i dać
Nawet żyrafy. W końcu nie musieliśmy kupować gazet, bo wszystko w internecie.
salę. Ups, coś się włączyło. Okej. Moje filmiki zaraz będzie. No to pa. Stworzę swój zaraz, pa.
Miłość staje się najbogatszym towarem na stronie.
Okej, pa.
It's all about